Siema, z tej strony Polski Pająk. Dzisiaj będą podziękowania dla Halfiego za to, że po prostu zrobił mi baner. Tu jeszcze większy to był baner, tylko że jak ja swoje dzisiaj banery robiłem i wczoraj, to że za mała była rozdzielczość czy coś. I przepraszam, że to się nie zmieściło. <clears throat> Wiecie co? Ja cię subskrybuję, tylko że czasem może być na, na końcu. No właśnie. Bo skąd by nawet dostał wymieniał. Ja cię potem poszukam albo zaraz i zaraz się widzimy. I zobacz, jesteś, jesteś, jesteś. Dziękuję ci za baner, że mi zrobiłeś. Jak coś, to ja mogę sobie, nie wiem, zrobić awatar samemu, ale jeśli ty chcesz, ty chcesz, to mi możesz zrobić, albo no właśnie, to dla niego. Dla mnie subek i dla niego leci. I dziękuję. Pa, pa.